Cześć wszystkim. <coughs> Jakby coś, to, to był mój kaszel. E, z tej strony ja. E, e, Karmelek w survivalu, bardziej escape'ie. E, poczekajcie. Brzydki peaceful. W moim e, survivalu, a właśnie, nie survival, tylko takie bardziej escape'ie. Mój, no, kurde. E, no tak, to jest e, mój escape, ale to jest faktycznie escape survival. Ja nie wiem, czy tego escape w ogóle zamontuję. E, tam, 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 e, jak się nazywa? E, no tam na tych... Boże. Mam to na końcu języka. Yy, w internecie, o. Tak. E, to wielko. Ale mi laguje. Czekajcie. Um, Oki. No to tak, jak widzicie, już sobie zaczęłam ścinać drewno. Tutaj widzę, że są owieczki, to zaraz będziemy już mieli na łóżeczko. No i tak. E, to jest ogólnie taki escape, e, gdzie chodzi tylko o to, żeby przetrwać. I ja tam e, na końcu, nie na końcu, tylko jak się porobi wszystkie takie jakby e, zadania, jabłko, no to e, no to po prostu wtedy masz taką e, tabliczkę. W pewnym miejscu masz tabliczkę. W pewnym miejscu masz tabliczkę. No i tam na tej tabliczce jest wszystko, co ty teraz musisz y, dalej tam zrobić. I wtedy się dopiero zaczyna prawdziwy escape, ale na razie to to jest przetrwanie, yy, ponieważ ja nie ustawiam, tak, nie ustawiam. Sobie ustawiam na survival, ale trzeba grać na hardkorze, żeby było hardkorowo. <laughs> Tak, dokładnie.
I jeszcze mieczyk. Ja tak sobie zawsze po prostu uwielbiam to robić. Uwielbiam. Eee, chodź tu, chodź tu. Jabłko, co tak z tego drzewa leci? Dziwne drzewo. A dobra, to ja sobie potem zrobię, wiecie, taki sad, bo skoro z tych drzew tyle tego spada, to będzie git, nie? O, zacięło się, dobra. E, widzę, że to jest od cholery owiec, a więc może sobie na razie zabijemy. I... I w ogóle to... Yy, kraina, na, kraina naleśników też już niedługo będzie, bo teraz jestem chora i są w ogóle ferie, a patrzcie, jest taki śnieżny tutaj klimat i w normalnym świecie też są ferie. Ile mamy? Jedna, dobra. Yy, tutaj też jest taki śnieżny klimat, a teraz właśnie też są ferie i dzisiaj jest sobota, a ja od środy nie byłam w szkole, bo siedzę w domu, jestem chora i nagrywam odcinki. <laughs> Ale yy, więc co w ogóle to wy powinniście bardziej podziękować w ogóle yy, za to, że ja nagrywam te odcinki, bo ja... Co to był za dźwięk? Dobra, mniejsza o to. Yy, bo ja bardzo dużo naprawdę czasu na nie poświęcam. Yy, za każdym razem jak gram Minecrafta, to ja muszę nagrać odcinek. Gdzie ta owca? Cześć. Beee. Gdzie ty? Ale lag. Dlaczego mi tak lagujesz? Co? Co? No i znowu, ja kiedyś już miałam tego samego buka. Dobra. No i nie chciałam tego z drugiego. Klawisze mi się bugują, Minecraft mi się buguje. Nie wiem. E. Nie, nie z łopaty, z miecza miała być. Dobra. B, B owca, B. Oj dobra, trzy wełna to na razie nam wystarczy. E, trzy wełna, dobra. Świnki jeszcze sobie pójdziemy ubić, bo mam takiego Minecrafta, gdzie jedzonko mi strasznie szybko ucieka. O.
Okej, dobra, pójdziemy tam. Lubię, lubię. Lubię takie jaskinie. Dawaj to świnio, dawaj, dawaj mięso. Dobra. Tak nie ona, to ty. Nie ty. Super, nie mogę trafić w kwadratową świnię. To jest dopiero rzeczywistość, co? Eee, no i dobra, to ja się tutaj chyba zacznę już budować jakoś. I wiem, że będzie trzeba odświeżyć, ale będzie śmiesznie. Z to odświeżaniem. Eee, tak, a więc jeżeli ja... Nie wiem, co to będzie mój prywatny escape, ja go nie dam w ogóle do sieci. No, dobra, osiem chyba wystarczy. Eee, to, to nie ty. To, to, to ja muszę mieć swoją wybrankę. Opa. Dobra. To chyba tutaj zacznę budować sobie domek. A... Tylko tyle mamy. Dobra, to idziemy jeszcze na drzewka. No i tak. Yy... Co by tu jeszcze można było powiedzieć? No chyba nic, to jest właśnie escape. I kiedy uznam, że już będę miała dosyć sporo rzeczy, wiecie, takie jak diamenty i te różne pierdoły, to po prostu wtedy yy, zacznę, zrobię sobie escape'a, włączę game moda, włączę escape'a, F, włączę escape, włączę game moda, przejdę escape'a i będzie git. No. Boże, od cholery to łowy zostało. O, zamarznięty Nil! Super! Ktoś widział kiedyś zamarznięty Nil? Bo ja tak szczerze co nie. No i tak w ogóle, jak będzie... Jak pod tym filmikiem znajdzie się... No, pięć, tak, na razie, na razie pięć, bo to jest pierwszy odcinek, no to wiecie, tam nie będę przesadzała. Pięć łapek jak się znajdzie pod tym filmikiem, to wtedy... To wtedy stopię tego następnego odcinka. <laughs> Tak. A jak będzie pięćset łapek, bo to w ogóle teraz to będzie moja główna seria. Ten mój escape taki. Ja w ogóle jeszcze nie wiem, czy to będzie escape, czy nie. No. Wy się dowiecie po y, opisie, ale mi się wydaje, że to jest escape. Tak mi się wydaje, to znaczy, że tak jest. Bo zawsze mam rację. Nie, naprawdę. Kiedyś mówiłam, że mama kupi Nutellę, to naleśników to kupiła. A nie prosiłam jej o to.
Ale i tak i tak. Ej, co się, co się przestawiasz? Ale i tak i tak w ogóle ja prawie nie zjadłam, bo mi tata wszystko wyjadł. No. Yy, pff, ale lak. No. Więc tak, to będzie moja główna seria i teraz uwaga, tu, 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 proszę o fanfary. Yy, za pięćset łapek razem wziętych w tej serii yy, będzie, uwaga, uwaga, vlog. A dla nieogarów, którzy nie wiedzą, co to znaczy vlog, to znaczy, że... Yy, kurde, jakby to wytłumaczyć. No, no, no. No, vlog, no. Vlog to znaczy, że jest taki jakby, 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 jakby. Ja ciągle mówię jakby. No, nie wiem, jak to nazwać. Dobra, vlog to jest takie coś. Yy, Boże, zaraz składu grę. Vlog to jest takie coś, yy, że po prostu ja robię taki jakby, nie wiem, czy krótki, czy nie krótki yy, odcinek, jakby odcinek, yy, tu, w któ-, dobra, yy, ach, tam jest szkielet, idziemy zabić szkieleta. Yy, to jest tak jakby, nie, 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 to nie jest odcinek. No jakby, kurczę, bierzesz kamerkę albo jakieś coś inne. Dobra, w skrócie mówiąc, pokazujesz ludziom swoją twarz. Tak to mogę nazwać. To jest w skrócie, co ja no potem. No a więc za pięćset łapek razem wziętych, czy to sądy, nie? Tak, sądy, nie, dobra. Yy, za razem wziętych pięćset łapek pod tą serią yy, będzie, będzie, będzie vlog. Chodzia. A ty, dziadzia, nie, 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 mnie się nie bije. Mamy kość? Jaki dupek nic mi nie zostawił. No to tak. Mm, to była panianki. No, zapraszam cię tutaj do mnie, kochasiu. A! Z, z moimi, z moimi lagami ja nie mam szans. Dobra. Żyję. Tam jest następny. Tak, już, już, już. Już się pcha dupek. Dobra, złapać go. Następny się na mnie czai. Już cię, już, już cię widzę.
Dobra, wykończę was też. Wszystkich tutaj. Wszystkim dam. Owca, nie mieszaj się w to. To jest sprawa pomiędzy mną a tym dupnym pająkiem. O Jezusie, naprawdę. Naprawdę jeszcze łopata. O nie, ogórek. No, dlaczego te stwory mi nie chcą nic dawać? Dobra, to byłoby na tyle. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i przypominam, że za pięć łapek wrzucę kolejny odcinek, a nagram pewnie ten e, następny odcinek tuż po tym. A więc ja się na razie z wami żegnam. No i na razie. Żegnam. Pa, pa. Pa.